Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo ciekawe skrzynie. Będą to skrzynie po pierwsze małe, poręczne, niedrogie, a co najważniejsze systemowe. Zostańcie ze mną. Jak sami widzicie, przed Państwem mamy standardowe skrzynie, jakie od wielu, wielu pokoleń są na naszym rynku. Są to chyba najstarsze skrzynki, jeżeli chodzi o ten wzór, o ten krój. Każda marka je posiada. Naprawdę mega rozwiązanie dla tych skrzyneczek, ponieważ bardzo wygodne, bardzo pojemne i zawsze możemy mieć je pod ręką. System qbrick Pro zaprojektował troszeczkę nowsze rozwiązania. Z biegiem czasu to było wszystko ulepszane, dlatego postanowiłem troszeczkę wspomnieć na ich temat. Mamy tutaj, co nam się rzuca w oczy, metalowa, aluminiowa rączka po całości, co nam daje pewny chwyt, czy to będzie jedną ręką, czy możemy sobie wyważyć ciężkość dwoma rękami i przenieść skrzynkę. Nie ma z tym problemu. Druga opcja, to mi się podoba, to mamy z góry mamy dodatkowe przeźrocza. Dzięki temu możemy organizować sobie różne drobne elementy i nie tylko od góry, by mieć zawsze to, co chcemy mieć najważniejsze i drobniejsze pod ręką. Spoko sprawa. Co mamy jeszcze również fajnego? Może odłożę jedną skrzyneczkę na chwilę. Standardowo, jak na Qbricka przystało, uszczelki, mega rozwiązanie, czyli mamy ochronę przed wodą i pyłem. A ogólnie, jeżeli chodzi o całą budowę skrzynki, nie różni się niczym od standardowych skrzynek, lecz ma również jedną fajną cechę. Mamy tutaj opcję modułową, czyli możemy spinać skrzynię do kupy Pyk. Spinamy skrzyneczki do kupy. Możemy jedną z drugą połączyć, przenieść, przetransportować na samochodzie lub możemy te skrzyneczki łączyć z dedykowanym systemem Pro, co Wam za chwilę pokażę. Jedziemy dalej. Mamy karta najnowszego systemu Pro. Dzięki połączeniu modułowemu możemy połączyć skrzynię, każdą skrzynię z serii Pro do kupy, spiąć ją i śmiało transportować tam, gdzie nam żywnie się podoba. Mega rozwiązanie. Mamy tutaj wieloletnie doświadczenie, wieloletni wygląd, jeżeli chodzi o skrzynię w połączeniu z nowoczesnym systemem. Naprawdę mega rozwiązanie. Dzięki takiemu rozwiązaniu mamy o wiele lżej, możemy śmiało wszystko łączyć do kupy i sobie przewozić. System Pro 500, jeżeli chodzi o skrzynki tego rodzaju, można również łączyć z systemem One, lecz to nie jest temat na dzisiaj. Dzisiaj omawiamy nasze tradycyjne, standardowe skrzynki z pokolenia na pokolenie. Przejdźmy troszeczkę bliżej, byście zobaczyli, jak one wyglądają. Jedziemy. Jesteśmy bliżej. Zobaczcie budowę skrzyni. Jak widzicie, standardowa skrzynia, jaka jest produkowana, jaka jest na naszym rynku od wielu, wielu lat. Zmieniają się tylko szczegóły typu rączka, jakieś tam wielkości, gabaryty, przeżebrowania i tak dalej. Reszta konstrukcji naprawdę jest standardowa. No, troszeczkę coś tam się telepie, odsuniemy się. Tak to wygląda bliska. Oczywiście klamry Qbricka standard. Jedną ręką otwieramy, zaglądamy, nie ma z tym problemu. Tak jak widzicie, z góry mamy te konektory, czy tam konektory, żeby spinać wszystko do kupy. Od spodu wejścia, żeby spinać system z systemem. Nie ma z tym problemu. Tak jak mówiłem, mega rączka. Bardzo fajna, bardzo solidna. Z góry mamy przeźrocza, w których możemy sobie zagospodarować, co nam się żywnie podoba. Mamy również wersję Basic, bez czysta pokrywa, czyli nie ma żadnych przegród, ale każdy może wybrać coś dla siebie, nie ma z tym problemu. Zajrzymy do środka. Standardowa Pojemność mamy tutaj 14 litrów. Ja akurat mam tutaj zestaw do szlifowania akumulatorowy od Dedry. W przyszłości planuję tu zamontować pianeczki, by moje szlifierki mimośrodowe były wszystko ładnie w jednym miejscu, a nie latały i się obijały. Jeżeli chodzi o parametry wymiarowe w środku, może Wam coś powiem, bo wyciągam troszeczkę gratów i zaraz coś pomierzymy. Wyłaźcie. Troszeczkę się nakurzyło. Standardowo, jak na skrzynię przystało. Parametry techniczne. Jeżeli chodzi o długość w środku, mamy 41 cm na szerokość po ściankach najwęższych to jest jakieś 18,5 cm i głębokość to jest 17,5 cm. Czyli naprawdę dosyć solidna i pojemna skrzyneczka. Tak to się prezentuje w środku. Mamy płytkie ożebrowania, więc nie ma tutaj wystającego nic, więc naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o samą pokrywę, również fajnie ożebrowana. Oczywiście wejścia na te tutaj nam przegródki dodatkowe, więc naprawdę sztosik. Jeżeli chodzi o wymiar przekątny, bo może ktoś będzie się pytał, to mamy na 0 jakieś 46,2 mm. Więc 40 poziomniczka na pewno się zmieści, nie ma z tym problemu. Jakieś dłuższe klucze, Francuzy i tak dalej, żabki też się zmieszczą. To by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie tej skrzyneczki. Powkładam wszystko z powrotem i zobaczycie kolejną skrzynię. Będzie to niczym się nie różnić oprócz góry, bo góra tam jest fajnie zagospodarowana, więc sami zobaczycie. Wkładamy wszystko na swoje miejsce i jedziemy z dalszym tematem. Szybkie zapięcie, pyk, podnosimy, przenosimy, odkładamy. Nie ma z tym problemu. O, ta skrzynia jest troszeczkę cięższa. Jest to skrzynia zorganizowana przeze mnie dla zastosowań wszystkich nasadek, końcówek do grzechotki i do kluczy pneumatycznych. Fajna, mała skrzynia, podręczna. Nie ma z tym problemu. Wszystko zawsze w jednej skrzyni. Z góry mam, jak widzicie, wszystkie nietypowe nasadki, końcówki mniejsze, większe, do kluczy na 1/2 cala, na wkręty.
Na 1/4 heksa. Oczywiście jakaś standardowa grzechotka, przedłużki i tak dalej, i tak dalej. Taki standardowy adapterki różnego rodzaju na wkrętarkę, na impakta, na 1/2, 3/8 i 3/4. W środku żadnej tam jakiejś skomplikowanej rzeczy też nie ma. Mamy tutaj pojemnik multi, w którym mam wszystkie takie niestandardowe bity, które potrzebne są przy odkręcaniu różnych rzeczy przy samochodzie lub przy moim motorze, więc trzymam je wszystkie w jednym pojemniczku. A tu pod spodem mamy troszeczkę w piance, troszeczkę luzem, takie różne końcówki do kluczy udarowych i pneumatycznych, więc taka standardowa skrzynia. Mamy również tackę. W każdej Pro 500 mamy tackę w zestawie, o której Wam zapomniałem wspomnieć, ale wspomnę, pokażę Wam to na podsumowaniu, na które jedziemy. Podsumowując krótko i na temat skrzynię qbrick System Pro, bardzo ciekawa alternatywa, która moim zdaniem powinna być w każdym warsztacie, w każdym domu, w każdej branży, ponieważ naprawdę zastosowanie tych skrzyń są wszelakie, a jakość jest naprawdę spoko. Mamy tutaj standardowo starą skrzynię w nowoczesnym rozwiązaniu. Naprawdę bardzo fajne. Co mamy tu najważniejsze cechy? Mamy bardzo fajną rączkę, mamy tutaj uszczelkę chroniącą przed pyłem i wodą. Co mi się podoba, mamy modułowość. Możemy łączyć, piętrować skrzynki do kupy, transportować trzy naraz, nie ma z tym problemu jedną ręką. Co mamy najważniejsze jeszcze? Mamy tutaj systemowość, czyli mamy możliwość łączenia z najnowszym systemem Pro. Dzięki temu nie musimy tej skrzyni nosić, możemy ją przewozić. Też mega rozwiązanie. Jakość jest spoko, cena jest niewielka. Koszt na dzień dzisiejszy takiej skrzyni waha się od 50 do 70 zł, więc za tą cenę jakość jest naprawdę ok. Oczywiście dla chcącego nic trudnego, można się przywalić do kilka aspektów, dać te minusy, lecz moim zdaniem za tą cenę warto przymrużyć oko.
Jeżeli posiadacie, komentujcie, dajcie znać, jak Wam się te skrzynie sprawują, co o nich sądzicie, czy to jest fajne rozwiązanie, połączenie starych dziejów z nowoczesnością, czy też nie. Oczywiście zapraszam na moje przyszłe filmiki. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował kanału, na dole czerwony przycisk. Nie zapomnijcie również o dzwoneczku, by dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach i o wszystkim, co się dzieje na moim kanale. Oczywiście pod linkiem, pod filmikiem mamy dwa linki. Jeden do mojego Instagrama, a drugi do mojej grupy społecznościowej, która jest poświęcona właśnie narzędziom. Jeszcze będzie trzeci link, o którym warto wspomnieć, ponieważ mój dobry znajomy, którego serdecznie pozdrawiam, również posiada fajną grupę społecznościową, rozkręca ją, poświęconą właśnie skrzynkom narzędziowym. Więc też warto tam zajrzeć. To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Cześć!